Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś wracam do zasad reiki. Omówiłam już dwie zasady, dziś trzecia zasada. Chociażby dziś pracuj uczciwie. I to jest taka zasada, która wydawałoby się, że po co ją w ogóle omawiać, ponieważ uczciwość w życiu i w pracy to podstawa. I tak przynajmniej mi się wydawało, że tutaj nie ma o czym mówić. Ale jednak kiedy wokół jest tyle różnego rodzaju obłudy, braku autentyczności, to okazuje się, że ta uczciwość może być różnie pojmowana, ponieważ uczciwość to nie tylko tak jakby zasada grania fair, pracowania, zarabiania, ale to również nieudawanie nikogo innego. A tu już bardzo często pojawia się wyzwanie, ponieważ ja mogę chcieć udawać kogoś, kim nie jestem. Ja mogę wkładać maski. Ja mogę kształtować swoje życie na Instagramie, na Facebooku, tak jak mi się podoba. No ale właśnie, czy na tym polega uczciwość, żeby być uczciwym względem swoich klientów, ale również względem siebie, żeby zawsze móc bez problemu spojrzeć w lustro. Mało tego, spojrzeć w lustro i powiedzieć do odbicia: kocham cię, jesteś cudowna, jesteś niemożliwa, niesamowita. Inną kwestią jest uczciwe zarabianie, pracując z energią. Ponieważ wszyscy mówią, no jak? No przecież to jest dar i należy go dzielić się nim i dawać za darmo. No i tu jest podstawowa zasada, zasada prosperity, zasada obfitości, żeby energia krążyła, a wszystko wokół jest energią. Musi być wymiana energii. Więc tak właściwie jeśli ja coś daję za darmo, no to znaczy, że co? Że energia do mnie nie wraca. Przekonał się o tym sam twórca metody reiki, który na początku, kiedy zaczął, odkrył w sobie wielki talent, to zaczął leczyć żebraków i tych wszystkich najbiedniejszych. I oczywiście uzdrawiał ich, oni wracali do zdrowia, ale co się okazało, że po jakimś czasie znowu wracali na ulicę i znów byli bezdomni. Dlaczego? Ponieważ nie potrafili zmienić wzorca. Mało tego, nie było wymiany energii, czyli jeśli coś dajemy, to dobrze jest otrzymać coś w zamian, ale to niekoniecznie muszą być pieniądze. To może być czasem dobre słowo, to może być jakaś przysługa, to może być inna energia, ponieważ najważniejsze jest, żeby energia we wszechświecie krążyła i żeby nie było takiej sytuacji, że my nieuczciwie zapracowujemy na swoje utrzymanie, bo tego sobie i Wam nie życzę. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.